Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj Cyberpunk, ale jeszcze sobie nie pogramy, bo premiera jest, jak widzicie, dziesiątego grudnia, czyli jutro. Chociaż niektórzy już mają zaszczyt zagrać tą grę. Chyba Rojo o dwunastej puszcza live'a, czy tam odcinek związany właśnie z tą gierką. Zobaczymy u niego, jak to wygląda. Ja oglądałem dzisiaj trailer, no jest kozacki, okej, no klimat jest świetny moim zdaniem. Muzyka jest zarąbista, wszystko jest okej, jak najbardziej. Zobaczymy, jak będzie wyglądała. Ja mam ją grę na, na P C, na Steamie, więc zobaczymy, czy mój komputer w ogóle wyrobi. Miałem, zastanawiałem się nad Xboxem, czy nie kupić, może zobaczymy. Zobaczymy, może będę miał tą grę też na Xboxie, bo tutaj mnie też interesuje ta gra wieloosobowa. Pytam nie do was, takie szybkie. Kto z was już ma tą gierkę? Ja już mam ją pobraną, czekam po prostu na możliwość już zagrania w tej gr-, tą grę. Ale dzisiaj mówimy sobie jedną rzecz. O najdro-, pogadamy sobie o najdroższych grach, jakie powstały. I tutaj Cyberpunk jest w tej czołówce najdroższych gier, bo tutaj ta gra Cyberpunk, nie wiem czy wiecie, ale już kosztowała nas, to wie, to wie, no właśnie, Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt, C D Projekt ujawnił nam te koszty tej produkcji. Już we wrześniu właśnie wiedzieliśmy, ile to mniej więcej kosztuje. Gra, na którą czeka setki tysięcy graczy od wielu lat. To nie jest gra, która powstała rok, dwa. Jeśli będzie wszystko zgodne z planem, no jutro już będzie, to już nie ma możliwości, żeby ta gra nie, nie, jeżeli ją mamy ściągniętą, tak, więc ona już jutro wyjdzie. I teraz tak, we wrześniu firma opublikowała raport odnośnie produkcji Cyberpunka czterysta czterdzieści osiem milionów złotych. C D Projekt też zaliczył oczywiście poważny wzrost wydatków związany z grami, wzrost o siedemdziesiąt siedem procent, czyli o sto jedenaście milionów złotych. E, to miał też związek właśnie z tym, że ta gra była prze-, e, przekładana, bo na początku miała być w maju, później w listopadzie, teraz w grudniu. No, ale powiem wam, że ta gra już też dużo zarobiła, bo dużo osób już kupiło tą gierkę, chociaż jeszcze w nią nie grała, ale bardzo osób na nią czeka, już kupiło, ja też kupiłem. A wiecie, że na przykład najpopularniejsza gier obecnie, która, no, którą jest G T A pięć, kosztowała około sto trzydzieści siedem milionów, a więc pięćset siedemnaście milionów złotych. E, Cyberpunk właśnie s-, się zbliżył do tej, e, gierki. Tam dużo nie brakowało, bo te czterysta czterdzieści osiem milionów, co wam mówiłem, to był wrzesień, no ale pewnie jeszcze doszły jakieś kampanie związane z marketingiem, więc tutaj już myślę, że blisko bardzo, bo Rockstar Games i G T A pięć, e, Red, e, Dead Redemption dwa też kosztowała, e, Rockstar Games też około pięćset milionów. No nieźle, nie? Mówicie, ale jedna rzecz, kosztowało to pięćset milionów, a na przykład G T A zarobiło przez, te, przez ten czas, wiecie ile? sześć miliardów dolarów. Jest to rekord ostatnich lat, jeśli chodzi o branżę g-, gamingową. Żadna chyba gra tyle nie zarobiła, co właśnie G T A pięć. No i też G T A pięć trochę przesuwa premierę, no przesuwa. E, myślę, że on, ta gra G T A sześć jest nam już stworzona, już tam jest więcej niż połowa, ale przesuwają to, bo wiedzą, że dużo zarabiają na G T A pięć online, więc, e, czysta kasa się wszystko, e, s-, zbiera w kupkę pieniędzy. No ale jest jedna rzecz. Teraz wróćmy z powrotem do C D Projekt, bo C D Projekt też potwierdziło jednocześnie, że obecnie w firmie działają dwa oddzielne zespoły, które się zajmują się oddzielnymi franczyzami. E, na razie nic nie wiadomo odnośnie jakie projekt mowa, tak? Pewnie będzie kolejna część Wiedźmina, czyli Wiedźmin cztery. Fajnie by było, zagrałbym sobie najchętniej. No i Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt, który teraz Ta, został wydany w premierę tak naprawdę nowej generacji i PlayStation pięć i Xbox Series X, tak, będzie dostępna na P S cztery, na Xbox One, na komputery, no masakra. Ciekawe, czy na Nintendo, bo właśnie nie tu czytałem do, czy na Nintendo będzie, ale chyba jeszcze nie. A raczej nie wiem, czy uciągnie ta, ta konsolka tą, tą gierkę. Ale teraz dobra, teraz idziemy do kolejnej rzeczy, tak. Powiem wam, jaka gra była, jest najdroższą grą w historii, tak jak wam mówiłem, czterysta parę czterdzieści osiem milionów Cyberpunk kosztował, czyli sto dwadzieścia gdzieś tam milionów dolarów, nawet więcej, ale jest gra, która kosztowała, wiecie ile? dwieście już piętnaście milionów dolarów, ale nawet więcej, bo ta gra ma budżet trzysta milionów dolarów i jest to Star Citizen, nie wiem jak to czyta się ogólnie, Citizen. <laughs> I ta gra powstaje, wiecie od którego roku? Od dwa tysiące dwunastego roku ta gra jest cały czas tworzona i kosztuje, uwaga, ponad cztery miliony dolarów miesięcznie i nie wiadomo kiedy ona w ogóle wyjdzie. Gra ma budżet trzysta milionów i ona nie wiadomo kiedy wyjdzie, to jest w ogóle hit. E, największe wydarzenie w historii branży gier komputerowych. Jest to gra dzieła Chrisa Robertsa i jego studia tam Cloud Impression Games, która na, z-, rozpoczęła w serwisie Kickstarter zbiórkę właśnie, e, pieniędzy. Uzbierali na początku siedem milionów, tam siedem i pół miliona dolarów na produkcję tą gierki. Od dwa tysiące dwunastego roku jest ta gra po prostu tworzona. dwa tysiące siedemnasty już dobiła dwieście siedem milionów dolarów, a to jest kwota no masakryczna, tak? Porównując całkowity budżet G T A pięć, e, był, e, chyba dwieście sześćdziesiąt pięć milionów dolarów, budżet już tej gry to jest trzysta, więc to jest numer jeden, jeśli chodzi o wydawanie pieniędzy, tak? No gra ma trafić nie wiadomo kiedy, niektórzy mówią, że rok, dwa jeszcze będą, a niektórzy mówią, że ta gra w ogóle nigdy nie wyjdzie, e, i tu jest po prostu prawdziwy, nie, niespodziewany wręcz fenomen, tak? cztery miliony dolarów miesięcznie jest wydawana na, na tą gierkę, to jest dużo, dużo kasy. A teraz pytanie, tak? Bo co to w ogóle za gra, tak? To jest to gra, znaczy Star Citizen, to są dwie gry w jednej. Pierwszą jest jakiś Squadron czterdzieści dwa, którą jest kampanią dla pojedynczego gracza, która pojawia się długo przed właściwym S C. E, jest to kosmiczna strzelanka, która przypomina grę Wing Commander czy tam X-Wing. E, i ten skład czterdzieści dwa występują, e, głosy aktorów, tak? Tam jakiś Gary Oldman jest, Mark Hamill i tak dalej. Ale co możemy jeszcze więcej powiedzieć o tej gierce? Jest to coś dla fanów science fiction, tak? Zobaczymy, co to w ogóle będzie. No jestem bardzo ciekaw tej też gry, ale teraz wrócimy odnośnie wydatków na kolejne gry. Mamy pierwsze miejsce Star Citizen. Nie wiem, jak to się czyta. Budżet właściwie to cały czas rośnie, nie wiem. <laughs> Hiperrealistyczny kosmo, kosmiczny M M O od twórcy Wing Commandera budowany jest od wielu lat, tak? Zobaczymy, co to będzie. A drugą grą, która numer dwa, która największy miała budżet, no to była tam G T A dwieście pięćdziesiąt sześć, ale, e, chyba nie wiem, jak to wyglądało odnośnie wy-, wydatków. Star Wars The Old Republic dwieście milionów dolarów. E, kolejna gra Gwiezdne Wojny, tak, M M O od BioWare, ta firma się tak nazywa chyba, jak dobrze pamiętam. No, Old Republic znajduje się też w Księdze Rekordów Guinnessa jako gra zawierająca największą liczbę nagranych przez aktorów dialogów. Zarejestrowane wiecie ile? Ponad dwieście tysięcy kwestii. Masakra, tak? dwieście tysięcy kwestii. No na trzecim miejscu jest to G T A. Miał chyba tam budżet sto trzydzieści siedem, ale mówiłem wam innej też kwocie, bo to też wzrosło, więc ogólnie G T A byłoby na drugim miejscu, tak? Bo pierwszy start, start tamten. No i G T A chyba każdy chyba zna. G T A pracowało wiecie ile osób? Ponad tysiąc osób e, nad tą gierką. Nie wiem, czy wiecie, ale istotną częścią budżetu, która tam była wydana tą G T A, zostało na rozwój technologiczny nowego silnika Rage, który musiał sobie poradzić z symulowaniem ogromnego świata. Tak, G T A pięć mamy bardzo duży świat, jak wszyscy wiecie, wiecie, wiecie. I teraz kolejna rzecz. Piątym miejscem chyba, czwartym jest właśnie ten Cyberpunk. No ale nie wiem, jaką, czy wiecie, że po Cyberpunku chyba, nie wiem, czy to się coś nie zmieniło, bo ja też nie mam takich dobrych danych na, na dzień dzisiejszy, bo ja mam te dane z, z września tego roku, więc coś się mogło tu zmienić. Ale kolejną grą po Cyberpunku, Cyberpunk już sto dwadzieścia milionów, był Max Payne trzy. Piszcie w komentarzach, kto w ogóle grał Max Payne'a. sto pięć milionów dolarów na Max Payne'a. Też ogromna kwota, no to jest kosmos, jeśli chodzi o wydawanie pieniędzy na gry, tak? Kolejną grą po Max Payne, też pewnie już wszyscy słyszeliście, i to była najdroższa część, Battlefield cztery. Budował, była tam budowa silnika Frostbite trójka, totalną technologiczną dla pozostałych gier Electronic Arts bazę. Na podstawie właśnie chyba tej Frostbite'a zostało też stworzone Mirror's Edge i Star Wars Battlefront. No zobaczymy, jak ten silnik sobie poradzi z kolejnymi grami, ale teraz kolejna rzecz po Battlefieldzie był gra, którą ja w ogóle nie znam. Defense. Defense osiemdziesiąt milionów. Też zawrotna kwota, ogromny budżet, no osiemdziesiąt milionów. I jak tutaj dojdziecie do wniosku, mamy jedną rzecz, że gry M M O są najdroższymi grami, jeśli chodzi o produkcję. Piszcie w komentarzu, która z tymi, z którą mieliście grę, jeśli chodzi o do czynienia, tak? Bo <laughs> mieliśmy G T A, no chyba wszyscy grali w G T A. Wszyscy grali chyba też z Battlefielda. Max Payne'a trójkę, nie wiem, ja nie grałem, nie, nie przypominam sobie te gierki. The Start Old Republic, tutaj właśnie ten odnośnie Start Wars The Old Republic, jest tam rekord Guinnessa, jak mówiłem, dwieście tysięcy kwestii, no to jest sakra. No i najdroższa gra Star Citizen, trzysta milionów już dolarów, ale my czekamy na jedną grę, oczywiście. Czekamy wszyscy na Cyberpunka.